Zawróciłem, bo zaintrygowały mnie te kable z lusterka. Generation in love, love, love. Żółte zegary w takiej furze. Klimy nie ma, szyba w prądzie. Jest te dziury w fotelach. O! jeden sześć benzynowiec. Stary, pancerny, nieśmiertelny. Was widzę więcej jest, co? Hamulce macie za słabe. U. Ja to trzeba jednak patrzeć, bo to, to, że maskę wymienisz, to nie znaczy, że to się będzie kupy trzy... trzymało. A wiosna przepiękna nastała. Nowy towar na placu. Troszkę tańszych, troszkę droższych, ale raczej, raczej tańszych. Poliftowa pięć trzy zero D bez tylnej szyby, dużo nawi. Te sprawy. Królowo. Sobie tu wychodzę z czeluści. Placek lekko uszkodzonymi, ale sprzedał tych uszkodzonych mnóstwo. Ma prawie pusty plac, nic się nie są tłuc na wiosnę. Zimą było fajnie, bo codziennie kilka rozdupceńców przyjeżdżało, bo się trafiali tu i ówdzie. Czekaj, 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 patrz teraz. Twingo rude jedzie. Przepiękne. Chłopy go tam halo piłują. Będzie brane chyba na lawetę. Mazda w tuningowanych lampach. Szprejem z Castoramy.
Cięższy języków. Parira. Ford Lobos. Automatyczny diesel. No dobra. Toyotka. Co tu się odpierdziela? Jak cygon jest na polu. Nowy towar. Nowy towar. Siaraj. Taka lampa, taka lampa, taka lampa. Taka lampa. O, tu ładnie. W perełce. W panoramce. Aha. Tu by się można jakoś przyzwyczaić. Wyradarowane. Cztery kamery. Ale niestety mnie nie stać. Chociaż z drugiej strony ja bym tak się spiął. Posprzedawał wszystkie moje skarpetki. Trzy rowery. Złotego zęba i szklane oko, to może bym uzbierał. A jeszcze nerkę, przepraszam. Nerkę musimy oddać na skup nerek. Żeby sobie takie białe auto zagraniczne kupić. Proszę Państwa. Pytacie, czy stoją. Witki, czy stoją. No, jest ich niewiele, natomiast stoją. O, pani Żabka w T cztery. Tutaj widzę jakąś klasykę. Sport Coupé przez płot. Lancia Delta Integrale nie. H P Executive jakaś taka dziwna. Lancia H P to samo? Ciekawe. Tu jakieś coś. Tam jakieś coś. Maserati wygląda. Znaczek. Ciekawe. Czy faktycznie? Zobaczcie na boku. Interesujące. Dobra. Wracając do... Wracając do... O kuźwa! Wracając do... Bardzo przepraszam, bo i tak tu się ledwo trzyma. Sport Coupé wersja. Sprincik, sprajcik. Tam coś jeszcze przywieźli świeżego. Czy to rejestracja jest? Ten ogarnia, jeszcze jeździ, żyje. A, nówki. Nówki szlachetne.
Golfik taki piękny. No piękny. dziewiętnasty rok. Dasz pan wiarę? W G T? Nie, zwykły. Dobra, spieprzam dalej, bo się mi normalnie ciemno w oczach robi. Dzisiaj sześć aut chłopaki kupili. A sześć. Ja nabyłem dwa na zlecenie. Trzy, bo Mercedesa jeszcze C-klasę. Skodę dwudziesty rok w napędach, sto czterdzieści przebiegu. Nie, dwa nabyłem, przepraszam. Poniosło mnie. Mercedesa klasę C za osiem tysięcy z haczykiem euro. dwa dwa diesel jedzie w piątek, za dwa dni jedzie do Magdeburga, do widza, bo widz tam mieszka. I dwa dwa diesel nie jest mu straszny. Przyczepa na konie, konia, koniu. Coca-Cola. Zapakowane. Ukrainka, znaczy Ukraina. Ukrainka to byłaby kobieta. Dobra, spadamy. Lecimy dalej.
Czy niedawno kupiłeś lub może zamierzasz kupić używany samochód? A czy wiesz, że wiele z tych aut używanych jest powypadkowe i ma nieco zaniżony przebieg? Zgadnij, ilu sprzedawców powie Ci naprawdę prawdziwą, szczerą, złotą prawdę o sprzedawanym przez siebie samochodzie. Czy jesteś pewien, że znasz historię uszkodzeń kupowanego przez siebie samochodu? Czy jesteś pewien, że auto przeszło wszystkie potrzebne przeglądy? Nigdy. Pamiętaj, ale to nigdy nie wsiadaj do auta, którego historii tak naprawdę nie znasz. Nie jesteś tej historii pewien. Zawsze sprawdzaj kupowane przez siebie auta w raportach carVertical. Pan Romek bardzo poleca, serdecznie, gorąco i ciepło. Robię to od lat. Pozdro sześćset dla Was wszystkich. Zdrowia!